Pół żartem, pół serio, jak patrzymy na to, ile Ukraińcy zdobyli sprzętu na Rosjanach, to w zasadzie Rosjanie są jednym z największych dawców sprzętu dla Ukrainy, ale to zostawmy, bo to już zaczynamy mocno ironizować.
Tak.
Natomiast wracając do, do kwestii, do kwestii sprzętowych, Rosjanie właśnie, a, a, a propos tych czołgów, stracili ponad pięćdziesiąt kilka procent tego w ogóle całego swojego zasobu czołgów. Oczywiście oni wyciągają gdzieś z lamusa różnego rodzaju zbrojenie, klepią na potęgę czołgi starszej generacji ze starszą optyką. Natomiast to też zajmuje czas i w bardzo wielu um, artykułach w rosyjskiej prasie można było przeczytać, że spieszmy się z tą ofensywą zimową, zanim Ukraina dostanie sprzęt, który będzie w stanie wykorzystywać i zanim, delikatnie mówiąc, była taka obawa, spuszczą nam łomot, z którego ciężko będzie się wytłumaczyć. Tym bardziej, że dziewiątego maja jest blisko i co my mamy świętować na dziewiątego maja?